Cześć i cześć, ludziska, witam Was na kanale Nora Dżawora. Ja jestem Dżawor i przygotowałem dla Was krótki poradnik na temat modyfikacji, jaką jest Valheim Plus, jak ją zainstalować i jak ją poprawnie skonfigurować. Pamiętajcie, jeśli materiał Wam się spodoba, zostawcie coś po sobie, łapka, subek, no i oczywiście Wasze komentarze. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania materiału. Dobrze, moi drodzy, w pierwszej kolejności musicie wejść na stronę NexusMods i tam znaleźć Valheim Plus. Ściągamy oczywiście plik Valheim Plus Windows Client. Zrobimy to manualnie, bez żadnych menadżerów czy czegoś takiego, tak? Mm, oczywiście ściągamy slow download, tak? Proszę bardzo, Valheim Plus Windows Client. Ja już mam ten plik pobrany. Ściągnięcie, spakowany, rozpakowujecie i tak wygląda zawartość tego, co ściągnęliście. Otwieracie, moi drodzy, pliki Valheima, czyli domyślnie prawym przyciskiem na nazwę Valheim na Steamie i tam e, przeglądacie pliki lokalne. Pojawia Wam się coś takiego. Całą zawartość kopiujecie sobie tutaj. I póki co Wam to wystarczy. Wchodzicie do folderu Bepinex. E, nie zaglądacie do pluginów. Tutaj mamy plik VALHEIM plus D L L. On odpowiada nam oczywiście za ten mod. Wchodzimy do konfiga i pierwsza sprawa. Przy pierwszej instalacji, przy pierwszym skopiowaniu w ogóle tych plików, tego pliku tutaj nie będziecie mieli. Po skopiowaniu tego wszystkiego odpalacie grę. Nie musicie wchodzić do żadnego świata, wystarczy, że odpalicie tylko grę, załaduje się w pełni, wychodzicie z gry i ten plik już Wam się tutaj pojawi. Dobrze, i zaczynamy teraz konfigurowanie Valheim Plusa. Edytowanie oczywiście polecam w Notepad plus plus. Jest bardzo przejrzysty, bardzo sensowny, mi się bardzo podoba i tak jak mówię, bardzo Wam go polecam. I teraz tłumaczymy, o co to się w tym wszystkim rozchodzi. Cały plik konfiguracyjny jest podzielony na sekcje. Każda sekcja ma swoją oczywiście nazwę i ta nazwa jest otoczona nawiasem kwadratowym. Za każdym razem tak to wygląda, więc yy, każda rzecz, która Was interesuje, to jest osobna sekcja i co najważniejsze, żeby mm, wszystkie opcje konfiguracyjne w danej sekcji działały, musicie pamiętać o tym, żeby wpisać tutaj true. Nie tylko oczywiście w tym miejscu, ale tutaj macie jeszcze kolejną sekcję. Tu również musi być true. Tutaj wpisujecie true, żeby wszystko, co zmienicie tutaj poniżej, aż do rozpoczęcia kolejnej sekcji, w ogóle w grze zadziałało i się pojawiło. Także o tym pamiętajcie. Powtórzę to jeszcze raz, każda sekcja ma właśnie taką pierwszą linijkę, nazwijmy ją linijką odpalającą. Tutaj musi być wpisane true.
żeby to zadziałało. To macie tak jak w tym miejscu. Tu, żeby cokolwiek zadziałało, piszę wam to, musi być true. No i tak samo robicie dalej. Dobrze, jak to wszystko wygląda? Jeśli już w pierwszej linijce interesującej was sekcji wpisaliście true, no to można zacząć kombinować. Rzućmy na przykład okiem tutaj sekcja łóżko. Proszę bardzo. Tu wpisujemy true. I teraz y, mamy tutaj dwie opcje. Y, możecie sobie na przykład ustawić, że y, będziecie mogli spać w innych łóżkach, ale one nie będą stawały się waszymi spawnami. Spawnem będzie jedno pierwsze łóżko, które sobie na przykład ustawiliście w osadzie, a w innych posterunkach, kopalniach czy gdziekolwiek indziej będziecie mieli postawione łóżka, tam tylko będziecie mogli się zdrzemnąć. Ot taka prosta rzecz. Poniżej na przykład, proszę bardzo, mamy beehive, czyli mm, ul. Tak jest, ul pszczeli, fantastycznie. Tu muszę zaznaczyć, że mm, ul, jak większość um, przedmiotów produkujących cokolwiek, czyli wytapiacze, piece, yy, mają praktycznie te same ustawienia. Bardzo podobne, wiele się nie różnią. Można rzucić okiem. Oczywiście pamiętajcie, powtórzę to jeszcze raz, bo to jest ważne. Pierwsza linijka musi być zawsze zmieniona na true. W ten sposób, tak? Tylko bez spacji oczywiście. Dobrze, i co tutaj możecie zmienić? Na przykład możecie zmienić, że wasze pszczoły będą produkowały ten miód o wiele szybciej. Standardowo jest to tysiąc dwieście sekund, czyli dwadzieścia cztery godziny w grze. Możecie to zwiększyć, możecie to zmniejszyć, nie ma z tym problemu. Możecie również zwiększyć ilość jak, miodu, jaką ul będzie przechowywał. I tak samo ma się to w odniesieniu do pieca, przetapiacza czy wypalacza węgla. Do każdego z nich jest dokładnie tak samo. Możecie jeszcze oczywiście przy ulu, tak jest, że możecie postawić sobie tam skrzyneczkę i ul będzie robił autodepozyt, czyli będzie zrzucał po prostu każdy wyprodukowany miód do skrzynki najbliższej siebie. A zasięg te, y, standardowy jest dziesięć metrów, możecie maksymalnie ustawić go do pięćdziesięciu. I powtórzę to jeszcze raz, tak jest przy wszystkich przedmiotach produkujących cokolwiek, wytwarzających cokolwiek. A jeszcze przy takich jak na przykład piec, który musi pobierać, to zaraz wam pokażę. Gdzie tu mamy? Mamy kamerę. O, to za chwilę powiem o doświadczeniu. O, albo na przykład przy fermenterze to powiem. Proszę bardzo, przy fermenterze poza tym, że ma autodeposit, tak jak ul, ma jeszcze autofuel. Jeśli tu wpiszecie true, to automatycznie fermenter będzie pobierał to, co mu jest potrzebne z najbliższej skrzyneczki i będzie produkował miodek, który wam aktualnie jest potrzebny. Tak samo działają piece, tak samo działają wytapiacze i tak dalej. Więc kwestia produkcyjna zamknięta. Tu mówiłem o sekcji doświadczenie. Tu sobie wpiszecie true i automatycznie możecie ustawiać sobie Od pięćdziesięciu, właściwie nie od pięćdziesięciu, to może być od jednego do tysiąca i tak dalej. Możecie tu wstawić jakąkolwiek wartość byście chcieli. Macie to tutaj ładnie opisane, że wstawiając w miejsce zera, wstawicie pięćdziesiąt, będziecie zdobywali pięćdziesiąt doświadczenia więcej na przykład w mieczach, nożach, pałkach i tak dalej, i tak dalej. Tak, we wszystkich umiejętnościach, które są dostępne w grze. Możecie to spowolnić, jeśli wstawicie ujemną wartość, no to automatycznie tego doświadczenia będzie mniej. Tyle w tej kwestii. O fermenterze mówiłem. Tutaj mamy jeszcze źródła światła, czyli na przykład pochodnie i ogień też mogą być automatycznie napełniane, też możecie to tutaj zmienić. Jedzenie. Tu jest ciekawa opcja. Mm, oczywiście pamiętajcie, pierwsza linijka true i jedziemy z tym tematem. Możecie wpisać sobie true i w tej opcji, że jedzonko zjedzone będzie utrzymywało wasz poziom życia na stałym poziomie. Nie będzie, nie będzie spadał, tak jak to jest standardowo, tylko póki trwa najedzenie, wy macie pełne H P. Super sprawa, polecam. Co tu mamy dalej? Tu mamy oczywiście smelter, tu mamy furnace, czyli piec. Tu jest wszystko to, co mówiłem wcześniej. Jakieś opcje zmiany w grze. Jeśli gracie z, z przyjaciółmi, tak? Gracie w większej grupie, możecie zwiększyć sobie zasięg wykrywania i zwiększania obrażeń i życia mobków, z którymi walczycie, tak? Żeby zwiększyć na przykład poziom trudności. Dobrze, możecie ustawiać yy, skróty klawiszowe, przedmioty. O, proszę bardzo, to też mnie o to pytaliście. Jak to jest, że ja przechodzę przez teleporty z yy, rudami, z, ze smoczymi jajkami? Tu oczywiście jest takie ustawienie. Wpisujecie tutaj true i automatycznie możecie przechodzić przez porta-, portal dokładnie ze wszystkim. Możecie jeszcze mm, redukcję wagi noszonych przedmiotów też jak najbardziej to można z-, zmienić. Mm, ogólnie ustawień jest mnogość. Kilka Wam przedstawiłem, jesteśmy co dopiero w połowie. Jakbym miał opisywać wszystkie, to naprawdę to nie byłby krótki poradnik, a nie na tym mi zależy. Tyle, co Wam mogę powiedzieć. Jeśli Wasz angielski jest słaby, zawsze możecie użyć Google Translatora albo po prostu napisać do mnie, odezwać się do mnie na Discordzie, link macie pod tym filmem. Ja Wam wszystko mogę wytłumaczyć, nie ma najmniejszego problemu. Ja wiem, że można się tutaj zgubić, dlatego ten poradnik jest. Jakbyście czegoś nie wiedzieli, zawsze możecie dopytać, ale ogólnie sprawa jest naprawdę prosta. To, co powiedziałem, najważniejsze rzeczy, żebyście zapamiętali, to jest to, że każda sekcja z osobna musi zostać odblokowana, musi tu być wpisane true, żeby w ogóle ustawienia zadziałały, a wtedy na spokojnie możecie te ustawienia zmieniać i cieszyć się całkowicie inną grą, zmianami, które wprowadziliście, możecie wiele poeksperymentować, jest tego tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Także moi drodzy, w tym poradniku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania, to pod tym filmem znajdują się linki do mojego Discorda, jak i do strony na Facebooku. Chcecie o coś zapytać, nie krępujcie się, zawsze odpowiem na Wasze pytania. Także pamiętajcie, jeśli materiał się podobał, zostawcie coś po sobie, łapka, subek, no i oczywiście Wasze komentarze. Także to tyle, trzymajcie się i do usłyszenia, hej!